Jak już wiemy, jak trzymać pałki, nauczmy się podstawowych uderzeń e, na bębnach, czyli to są tak zwane jedynki, single stroke. Na czym to polega? Rzecz bardzo prosta. Gramy po prostu pojedyncze uderzenia. E, wygląda to w ten sposób. Oczywiście bardzo ważna jest technika gry, którą będziecie udoskonalać przez wiele lat. To nie jest tak, że nauczycie się przez pierwszy miesiąc, góra dwa miesiące e, wszystkiego i później będziecie, później będziecie to wykorzystywać. Guzik prawda. Technika wasza będzie się rozwijać przez wiele lat. Najważniejsze, e, co musicie wiedzieć, to są dwie rzeczy. Nie gramy z całej ręki, tylko z nadgarstka. To jest pierwsze. E, w slangu e, bębniarzy mówi się o tak zwanych grabiach. Ich nie wykonujemy, czyli takiego ruchu. Uderzenie musi wychodzić z nadgarstka. W prawej ręce, jak i w lewej. Ok. I druga rzecz to wykorzystywanie odbicia. To jest sekret, który pozwoli Wam e, na sprawną grę, na rozwijanie swojej techniki, na coraz lepszą, precy- bardziej precyzyjną e, i e, trudniejszą grę. Co znaczy wykorzystywać odbicie? To znaczy, że pałka musi swobodnie odbijać się od pada bądź werbla i e, swobodnie musi opadać. Nie ma takiej sytuacji, że wbijamy dźwięk w ten sposób. Musimy pałkę kontrolować i pozwolić jej się odbić. Ok. Jeżeli już wiemy, jak wykorzystywać e, odbicie, przejdziemy do drugiego rodzaju uderzeń, czyli dwójki. Dwójki, double stroke, to nic innego jak dwa uderzenia jedną ręką, dwa uderzenia drugą.
Tak? Tu bardzo ważne jest to, żeby wykorzystywać odbicie. Bez tego nie zagracie dwójek w szybkim tempie. Więc jak ćwiczyć? Zaczynamy od wolnego tempa i pozwalamy e, pałce na odbicie. Czyli pierwsze uderzenie jest uderzeniem z ręki, a drugie to odbicie. W ten sposób. Ok. Kolejny rodzaj uderzeń, który, który perkusista powinien znać, to paradiddle, czyli połączenie jedynek i dwójek. Najprostszy paradiddle to, e, to pojedynczy paradiddle, czyli single paradiddle i wygląda to tak. Prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa, lewa. Jeszcze raz. Prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa, lewa.